Wiadomość od Kamila. Jestem początkującym trenerem. Z polecenia zgłosił się do mnie klient, który jest po operacji kręgosłupa. Nie czuję się na siłach, żeby podjąć się współpracy i strasznie mnie to demotywuje. Mieliście tak kiedyś?
Oczywiście, że tak, ale to przede wszystkim ma nie demotywować, a ma pokazywać, że jesteś naprawdę dobrym specjalistą, początkującym specjalistą, bo wiesz, gdzie przede wszystkim są Twoje granice. Więc jeżeli nie czujesz się kompetentny, to odeślij do, powiedzmy, starszego kolegi, który da sobie radę z takim przypadkiem, czy nawet do fizjoterapeuty, gdziekolwiek, żeby ta osoba była w 100% zaopiekowana. Jeżeli nie czujesz się na siłach i pewnie może tak być, jak dopiero zaczynasz i to jest normalne, to pamiętaj, żeby pójść do trenera w swoim mieście, do najlepszego trenera, bo tylko od najlepszych trzeba się uczyć, żeby on przede wszystkim pokazał Ci, jak pracować z takimi, można powiedzieć, bardziej poważniejszymi przypadkami. I teraz chodząc do niego na treningi, czy nawet do nas możesz przyjechać, bo mamy coś takiego jak staż indywidualny, czyli jeżeli chciałbyś podszkolić coś, w czym nie czujesz się pewnie, albo jeszcze nie masz swojej drogi, nie wiesz, z jakimi przypadkami chcesz trenować, to przyjedź do nas, nasi specjaliści pokażą Ci, wskażą Ci przede wszystkim prawidłową drogę. Ja od siebie również też dodam kilka tipów, jak pozyskać klientów, ale teraz nie o tym mowa. Wracając do tematu, to pamiętaj, żeby właśnie pójść do takiego specjalisty, który będzie, myślę, że bardziej doświadczony od Ciebie i pokaże Ci tą drogę, jak krok po kroku trzeba iść, w jakim kierunku podążać, żebyś za jakiś czas przyjmował takie przypadki. I teraz odesłanie kogoś, czyli tego podopiecznego, z którym wiesz, że nie dasz sobie rady, to nie jest nic, nic dziwnego, to jest, myślę, że fajna decyzja i dobry krok, no bo dzięki temu, no myślę, że nie jesteśmy jakby alfą i omegą, nikt z nas nie jest alfą i omegą, więc Ty wykażesz się po prostu dojrzałością i nie będziesz kolejnym trenerem, który uważa, że może rozwiązać każdy problem. No bo tacy trenerzy to szybko, jak ja to mówię, szybko weryfikuje ich rynek.
Trener od wszystkiego, nie?
Tak, trener od wszystkiego to jest trener od niczego i tacy trenerzy no mają słabe portfolio, bo jeżeli biorą każdy przypadek i nie rozwiązują problemów tych osób, które się do nich zgłaszają, no to są kiepskimi trenerami, no bo ja to zawsze mówię, jak ktoś mówi, że jest doświadczonym trenerem, że jest dobrym trenerem, no to ja mówię wtedy pokaż swoje portfolio, pokaż swoich podopiecznych, efekty podopiecznych, ja Ci powiem, czy jesteś dobry. No bo efekty muszą jednak świadczyć, efekty przede wszystkim świadczą o tym, jak trener pracuje ze swoimi podopiecznymi i czy rozwiązuje ich problemy. I tutaj będzie to samo. Pamiętaj, żeby nie chapać się podopiecznych, którzy przyjdą i no po prostu rozczarują się Waszą współpracą. A przede wszystkim, jeżeli Ty będziesz brał takie przypadki, którym nie będziesz w stanie pomóc, no to to nie będzie osoba, która później podpisze się pod tą współpracą. No i przede wszystkim pamiętaj, że to nie jest porażka, jeżeli chodzi o Twoją osobę. To jest przede wszystkim dobre posunięcie, dobry ruch w kierunku pomocy osobom, które się do Ciebie zgłaszają. I tak powinien podchodzić każdy trener. Dla trenerów najważniejsze jest dobro ludzi, która chce tak naprawdę zacząć się ruszać, czy nawet chce poprawić swój komfort życia.
Też fajnym przykładem jest nasza podopieczna, która przyszła do nas i jest pod opieką jakiegoś trenera. Trenuje regularnie, a od 10 lat ją bolą lędźwia i jakby trener nie jest w stanie jakby zlokalizować, czy nawet zapobiec temu, że bolą ją te lędźwia. Co ty myślisz?
To dlatego, że dużo jest na rynku trenerów, którzy albo nie mają doświadczenia, albo pracują tylko i wyłącznie po to, aby zarobić jakiś hajs.
Ja bym powiedziała, że na przykład też jednym planem nie jest dopasowany pod osobę.
To jest jedna kwestia, a druga kwestia to nawet trenerzy nie robią diagnostyki, czyli przed rozpoczęciem współpracy nie ma tej diagnostyki, więc później nie wiadomo, jaki jest plan działania i nad czym w ogóle trzeba pracować.
Ani w ogóle żadnych testów podczas współpracy, nie?
No tak, nie kontrolują tego w ogóle, co się dzieje i spotykają się tylko od treningu do treningu. Sama ostatnio widziałaś, jak mieliśmy rozmowę z trenerem, to nie wiedział, żeby w ogóle zadawać pracę domową swoim podopiecznym. Tylko spotykał się na treningu, rozmawiał na treningu, co i jak i za tydzień się znowu widzimy. A jak teraz ktoś trenuje raz w tygodniu, to wiadomo, że ciężko jest kogoś raz, że utrzymać, a dwa, żeby cokolwiek osiągnąć. Więc moi drodzy, pamiętajcie, że to jest praca z ludzkim ciałem, to jest odpowiedzialna praca i tutaj cały czas raz, że trzeba się rozwijać, dwa, że trzeba podejmować się przypadków, z którymi na pewno sobie poradzimy. Może czasami tak będzie, że weźmiesz jakiś przypadek, myślisz, że dasz sobie radę, ale w pewnym momencie powiesz, że jednak nie jestem jeszcze kompetentny na tyle, żeby rozwiązać ten problem, to też się nie bójcie odesłać do innego specjalisty. Dlatego polecam, żeby każdy trener personalny współpracował z fizjoterapeutą. I w drugą stronę, każdy fizjoterapeuta powinien współpracować z trenerem personalnym. I to powinno tak działać. I teraz jeżeli będzie wymiana, jeżeli wy wspólnie będziecie dbać o to dobro podopiecznego, to uwierzcie mi, że nie będziecie musieli nawet wysilać się, aby pozyskiwać kolejnych. A to dlatego, ponieważ podopieczni, którzy są u Was i Wy rozwiązujecie ich problemy, dajecie im, można powiedzieć, drugie życie czasami, no to oni będą Was po prostu polecać dalej, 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 dalej. I dzięki temu będziecie rozwijać się w tej kwestii, w której chcecie, czyli będziecie coraz lepszymi specjalistami. I tak powinniśmy wszyscy działać. Jakby tak wszyscy trenerzy działali, no to ten świat byłby piękniejszy. I nie byłoby czegoś takiego, że dużo osób na przykład hejtuje trenerów personalnych. Bo też często spotykany temat. Ale to chyba już Temat na kolejny odcinek, bo tutaj moglibyśmy mówić i mówić i mówić. Dlatego podsumowując, jeżeli nie czujecie się kompetentni, a jeżeli jesteście na początku tej drogi, no to spokojnie możecie odsyłać i nie ma czegoś takiego, że to jest demotywacja, no bo każdy kiedyś zaczynał. Więc przyjdzie na Was czas, że jeszcze będziecie brać trudniejsze przypadki. I taki tip na końcu, jeżeli jesteście na początku tej drogi, to pamiętajcie, żeby dopasować swoją niszę, czyli podejmować się współpracy z ludźmi, z którymi dacie sobie radę, czyli z ludźmi, którzy po prostu chcą się poruszać albo chcą zredukować kilka kilogramów. I uwierzcie mi, że jeżeli będziecie tylko współpracować z takimi osobami, będziecie dostarczać pożądane efekty, no to znowu z poleconka przyjdą do Was kolejne, kolejne osoby. Dlatego do dzieła i teraz szukajcie swojej niszy, budujcie swoją markę osobistą i z czasem, kiedy Wy będziecie lepszymi ekspertami, to po prostu zmieniajcie i rozwijajcie się w tym kierunku, w którym chcecie. Pozdrawiamy.